Jestem już po przeszczepie. I teraz dla mnie są ważne dwa okresy. Pierwszy okres, pierwszych kilkanaście dni, pierwszych kilka, kilka miesięcy.
No bo tak, bo to mamy ranę na głowie, prawda?
Mamy ranę na głowie, możemy dobrze o nie zadbać, dobrą mieć dobraną pielęgnację, zachowywać określone rygory higieny, nie wystawiać się na słońce, nie zakładać kasku narciarskiego, rowerowego, sztywnej czapki i tak dalej, i tak dalej, nie wystawiać się na silne słońce przez, przez kilka miesięcy. I powiedzmy, że tutaj mamy coś do zrobienia, coś do wyedukowania, chociaż powinna to zrobić klinika robiąca przeszczep włosów. Natomiast jeszcze mniej jak gdyby zaopiekowana, moim zdaniem, jest ta grupa, jeśli chodzi o to dobrze, ale co dalej?
No właśnie, no bo to musimy pamiętać, że jak już zrobiliśmy przeszczep, to mamy nadzieję, że to już będzie do końca życia, na dziesięciolecia.
A z jednej strony może to być prawda, ale to się nie zrobi samo z siebie, tak? Przeszczep włosów nie usunął w żaden sposób przyczyny
No tak.